Szóstego maja w miejscowości Mojnowo, gmina Lutocin, odbyło się oficjalne otwarcie chlewni, na którą przybyło około stu osób. Inwestor, Marcin Banach, prezentował nowoczesny budynek, do którego już dwudziestego maja trafi dwa tysiące warchlaków. Oficjalne otwarcie zapoczątkowała modlitwa, po której nastąpiło przecięcie wstęgi oraz poświęcenie budynku przez miejscowego księdza. Pan Banach podkreślał, że zdecydował się na współpracę z firmą Cedrob, ponieważ ta zaproponowała najkorzystniejsze na rynku warunki odbioru trzody chlewnej. Czy chlewnia to dobry pomysł na biznes? Na to pytanie odpowiedział nam sam inwestor.
Ryzyko zawsze istnieje, no ale wiadomo, kto nie ryzykuje, nie zyskuje.
Poleciłby pan współpracę z firmą Cedrob innym rolnikom? I czy jest się czego bać?
Tak, tak, poleciłbym firmę Cedrob, bo dlatego, że można, można z nimi się porozumieć, a z innymi firmami to tak różnie bywa też. Dlatego, że jest to najbogatsza firma w Polsce, no i naj, najlepszą stawkę proponowali na rynku.
Rozmawialiśmy również z dyrektorem Cedrob Pasze, który mówił nam na temat współpracy rolników z firmą.
Dzisiaj mamy przyjemność otwierać kolejną fermę, która jest częścią naszego programu budowy pięciuset takich i podobnych obiektów. Jest to region, w którym nasze zainteresowanie, nasz udział będzie chyba największy, dlatego że tutaj w okolicy mamy też trzy nasze wytwórnie pasz cedrobu w Gumowie, w Raciążu i w Rypinie. I, i z racji tego też dla nas jest to korzystna lokalizacja i w tym miejscu poszukujemy również naszych przyszłych kontrahentów do współpracy z naszą firmą na zasadzie tuczu na naszych prosiętach, na naszej paszy. Państwo Banach zdecydowali się jako jedni, jedni z pierwszych i są uczestnikami tego naszego programu odbudowy pogłowia trzody chlewnej w Polsce.
Jakie warunki trzeba spełnić, żeby rozpocząć współpracę z firmą Cedrob?
Tak naprawdę warunki, no trzeba mieć budynek takiej skali właśnie i, i takiej jakości jak, jak ten, który tutaj dzisiaj mamy przyjemność otwierać. Jest to, jest to zupełnie nowy obiekt, nowocześnie wyposażony. Widzimy, że tu jest na całości podłogi ruszt, przegrody. Taki standardowy budynek, ale jednak nowy, nowoczesny, z nowoczesnym wyposażeniem. My też możemy pomóc w budowie takiego budynku. Nasz program, nasz program oferuje też pomoc w uzyskaniu finansowania na budowę takiego obiektu, pomoc w uzyskaniu Wkładu własnego. Też mamy taką, taką ofertę dla, dla podmiotów gospodarstw, które, które takiej możliwości nie mają. Około milion sześćset tysięcy brutto na dwa tysiące miejsc tuczowych, bo to trzeba podkreślić. Nowoczesnie wyposażony dwa tysiące miejsc tuczowych, milion sześćset tysięcy brutto. Współpraca z firmą Cedrob to przede wszystkim gwarancja ciągłych wstawień, minimum trzy i trzy rzutu na takiej chlewni. My gwarantujemy, że z rolnikiem wspólnie zrobimy. Mamy własne stada zarodowe, mamy własne ubojnie, mamy własne pasze, dlatego rolnikowi tak naprawdę odpada ta część, która, która jest najbardziej ryzykowna na rynku, czyli, czyli no zakup przez siebie samego warchlaków, które mogą być różnej jakości, zakup paszy czy produkcja paszy, no i w końcu później jeszcze sprzedaż tego materiału. My to wszystko bierzemy na siebie, natomiast no, rolnikowi będziemy wypłacać stałą kwotę za wyhodowanie jednego tucznika. Z naszych kalkulacji, wyliczeń wynika, że, że te dwanaście trzynaście tysięcy miesięcznie netto z takiego budynku dla rolnika zostanie już takich, takich pieniędzy, które, które no on będzie mógł zagospodarować, które będą dla niego jakby taką wypłatą, korzyścią z jednego takiego budynku na dwa tysiące miejsc tuczowych.
Plus jeszcze są premie za mniejsze zużycie paszy.
Tak, jak najbardziej. No zachęcamy, wiadomo, że żeby ten tucz był opłacalny dla wszystkich stron, Muszą, musi być wiele warunków spełnionych, między innymi to, co należy też do rolnika, sumienna, uczciwa praca i opieka nad tym stadem powierzonym przez nas. To się właśnie zamyka też i w zdrowotności, w zużyciu paszy. Na to też trzeba zwracać uwagę, dbać. Przede wszystkim, przede wszystkim szanować to, dbać. To wszystko będzie dobrze. I za zużycie paszy, bo wiadomo, jeżeli, jeżeli wszystko jest produkcja, produkcja zgodna, e, zgodna ze sztuką hodowlaną, no to to zużycie paszy, jeżeli reaguje się na, na problemy na fermie, no bo wiadomo, że gdzieś tam wkraczają jakieś choroby, jakieś bakterie, to, to na bieżąco nasi lekarze będą tutaj nadzorować. Natomiast no, też nie każdego dnia. Każdego dnia jest rolnik, który też musi czuć tą pracę, widzieć to stado, jak ono się zachowuje. I to skutkuje, owocuje tym, że jest mniejsze zużycie paszy, taki właściwy nadzór nad stadem. Mniejsze zużycie paszy na kilogram przyrostu, za co my będziemy dodatkowo premiować.
Następnie po części oficjalnej wszyscy zebrani udali się do remizy, gdzie przedstawiono prezentację firmy Westron, odpowiedzialnej za wyposażenie budynków inwentarskich oraz film informacyjny dotyczący największej w Polsce firmy drobiarskiej, firmy Cedrob. Po prezentacjach głos zabrał dyrektor Mirosław Bodek, Po czym nastąpiło oficjalne podpisanie umowy między inwestorem, panem Marcinem Banachem, a firmą Cedrob, reprezentowaną przez dyrektora Cedrob Pasze. Na zebranych gości czekała również niespodzianka. Czas umilił im występ zespołu Bajera, dzięki któremu wszyscy doskonale się bawili. Na imprezę przybyli również przyszli inwestorzy, którzy mogli przekonać się, jak wygląda zakończona inwestycja. Przedstawiciele zarówno firmy Cedrob, jak i Westron służyli pomocą i odpowiadali na wszystkie pytania. Jak powinna wyglądać nowoczesna chlewnia? Na to pytanie odpowiedział nam inżynier technolog firmy Westron, pan Marcin Dubielis, oprowadzając nas po chlewni i pokazując niezbędny sprzęt. Nowoczesna chlewnia to jaka chlewnia?
No przede wszystkim to taka chlewnia, która spełnia wszystkie wymogi, przepisy, e, zarówno zootechniczne, zoohigieniczne, jak i weterynaryjne. No ale to też taka chlewnia, w której możemy spokojnie prowadzić w miarę możliwości bezobsługowy tucz, w tym wypadku trzody chlewnej, czyli rozwiązania, które są nowoczesne, które są trwałe, które są przede wszystkim innowacyjne. No i takie, dzięki którym możemy efektywnie żywić te zwierzęta i w jak najkrótszym czasie sprzedawać, po to, żeby po prostu ta hodowla była jak najbardziej rentowna. Znajdujemy się w chlewni, która została wyposażona w tradycyjnym systemie, czyli w standardowych kojcach po około czterdzieści sztuk.
Hmm?
W takich kojcach znajdują się karmniki skrzynkowe.
Może przejdźmy nieco bliżej, żeby tutaj pokazać widzom, jak to wygląda.
Karmniki skrzynkowe z blachy kwasoodpornej, bardzo solidne, trwałe. Pod karmnikami mamy usytuowane maty, które też zabezpieczają dodatkowo ruszt przed wpływem tego środowiska, które jest dość agresywne. Połączenie paszy z wodą. Wiadomo, że to może powodować w różnym stopniu ubytek rusztu betonowego. W związku z tym to jest bardzo dobre rozwiązanie. Wygrodzenia mamy z deski P C V, rura ocynk, to jest wysokość wygrodzenia dziewięćdziesiąt centymetrów. Tutaj jeszcze może Państwu tylko pokażę sposób rozwiązania, jeśli chodzi o bramki. Mamy tutaj specjalne zabezpieczenia, które dzięki temu po zamknięciu kojca, tu jest taka łapka, która uniemożliwia zwierzętom po prostu od spodu podważanie tych drzwiczek i, i ewentualne otwieranie kojca.
Mhm. A proszę nam jeszcze powiedzieć, jak wygląda podawanie paszy tym zwierzęciom.
Tutaj jest główna linia paszociągu spiralnego, ona biegnie przez całą komorę.
Mhm.
Od głównej linii mamy rury spustowe, które, którymi pasza spada do, do karmników skrzynkowych. I tutaj stanowiska.
Ale to jest w jakiś sposób zautomatyzowane, czy po prostu...
Tak, to jest paszociąg, na końcu którego jest napęd, tak.
Mhm.
Dodatkowo jest wyposażony w sensory poziomu paszy, czyli jak na przykład dochodzi do zapełnienia karmników, to wtedy następuje rozłączenie paszociągu i
Mhm. Mhm. Nie jestem znawcą, ale tak się zapytam, a te sznureczki tutaj, które zwisają, to do czego są?
do przymykania tej głównej linii, jeśli na przykład chcemy opróżnić jakiś kojec, To możemy zamknąć dowolny karmnik, tak żeby ta pasza już tam nie, nie spadała.
Mhm. Powiedział Pan kilka słów na temat paszy, a co z wodą? Bo takie zwierzaki też muszą również pić wodę. I jak to wygląda w praktyce?
Tak jest. Tutaj akurat mamy rozwiązania poidła.
To może przejdźmy, żeby tak...
Mhm. Tutaj mamy poidła miseczkowe, tak. To są poidła standardowe dla, dla tuczników. No i na około czterdzieści sztuk w kojcu, cztery takie poidła spokojnie nam wystarczą. Tym bardziej, że no mamy tutaj karmnik skrzynkowy, czyli taki, przy którym bezpośrednio nie ma wody, więc te poidła muszą być oddzielnie zlokalizowane. Tak? Dodatkowym takim elementem ważnym jeszcze a propos wygrodzeń, to są te słupki boczne, które mamy wzmocnieniowe, które powodują lepsze ustabilizowanie całego systemu wygrodzenia. To jest bardzo ważne.
Rozumiem. A czy może dojść do uszkodzenia na przykład tych rurek, bo one nie są metalowe, tak? A tutaj jednak, no jakby nie patrzeć, świnki powiedzmy mogą szaleć.
Tak, ale to już są rozwiązania, które indywidualnie preferuje inwestor. Tak naprawdę nasze wyposażenie kończy się na poziomie tej rurki z blachy kwasoodpornej.
Dla T V C Wioleta Piątkowska.